Witam serdecznie, Pani Kingo.
Jestem leśnikiem. Nie trzeba się mnie bać.
Leśnik nie taki straszny, na jakiego wygląda.
Może chodzę w ciemnych, zielonych ubraniach i często jestem nieuczesany, ale tak naprawdę jestem potulny jak mała owieczka.
Jestem, byłam wegetarianką, jestem ekomamą.
Bardzo wierzę w różnorodność i także wierzę w różnorodność poglądów.
Kocham las i tą miłością zarażam innych.
Jestem także edukatorką.
Na nasze zajęcia przyszło trzy i pół miliona osób w ciągu jednego roku.
Zapraszam również Panią.
Żeby mogła Pani zobaczyć, co się naprawdę w tym lesie dzieje, że przyrodzie nie dzieje się żadna krzywda.
Poświęcamy jej każdą chwilę, bez względu na to, czy pada śnieg, czy deszcz.
Las to moje życie.
Każdą wolną chwilę spędzam w lesie, biegając, fotografując, odpoczywając.
Zawsze robiłem, robię i będę robił wszystko, aby ten las przetrwał i był tak niesamowicie piękny.
Pozdrawiam serdecznie.